Nie było dla niego złej pory, jeśli człowiek potrzebował kontaktu, pomocy. To nie było złej pory. Dzień, rano, wieczór, noc właściwie też. Człowiek potrzebował i ksiądz Jerzy starał się pomóc, znaleźć kogoś, kto zaradzi tej potrzebie. No na przykład kiedyś dzwonek do drzwi, ksiądz Jerzy z jakimś młodym człowiekiem. Słuchaj, bo właśnie tutaj on nie może się dostać do szpitala, gdzie leży ktoś z jego bliskiej rodziny. No pomóż, zrób coś. Innym razem przychodzę tutaj do kościoła, ksiądz Jerzy stoi z jakąś, z jakąś młodą osobą, rozmawia. Więc ja, ja się zatrzymałam, żeby nie przeszkadzać. Mówi, Elżbieta, chodź tutaj, bo to dla ciebie sprawa. Okazało się, że faktycznie jest potrzebna pomoc w domu z kolei. I to tak wyglądało. I w każdej sprawie starał się pomóc. Ja zresztą tak bardzo głęboko przeżyłam, kiedy umierała siostra mojej mamy, która mnie praktycznie wychowała również, bo po wojnie zaraz to ojciec gdzieś zaginął. Nie wiadomo było, pojechał do swojej rodziny. Tam nie dojechał, tu nie wrócił. W każdym razie y, potem mama pracowała, ciocia była w domu. No i tak to miałam drugą matkę. I wtedy mama moja już nie żyła, ciocia umierała i była w domu, bo nie było powodu, żeby leżała w szpitalu. Widziałam, że jest, że gaśnie. Zadzwoniłam, nie, poszłam do parafii z prośbą, żeby ksiądz przyszedł do cioci. Na co pani w kancelarii mi powiedziała tak, pewno już nie żyje od paru godzin i tylko chodzi. I ja w ogóle zdębiałam. Wróciłam do domu, taka zszokowana, dzwonię do księdza Jerzego, mówię, Jurek, słuchaj, bo przecież właśnie, a ciocia, że nie, nie denerwuj się, poczekaj spokojnie. Po jakichś dwóch godzinach przyjechał po prostu. A ja mieszkałam w Śródmieściu. To było oczywiste, że trzeba pomóc.
Kiedyś to na początku było, jeszcze, jeszcze wtedy pracował w parafii Dzieciątka Jezus. Kiedyś po spotkaniu mówi do mnie, słuchaj, jest taka sprawa, tutaj jest dziewczyna, która jest w ciąży, samotna, nie ma męża, nie pracuje, trzeba jej pomóc jakoś załatwić pracę. To była pielęgniarką, więc dla mnie to było oczywiste. A dla księdza Jerzego też oczywiste, że do mnie się zwrócił. I to tak wyglądało, kiedy wyjeżdżał na ten ostatni urlop nad morze. Prosił mnie o opiekę nad, opiekę powiedzmy, no kontakt, czuwanie trochę nad starszą panią, którą się opiekował, która miała niepełnosprawną córkę, a mama była już w kiepskim stanie, że gdyby się cokolwiek wydarzyło, to żebym natychmiast do niego zadzwoniła. No to był właśnie taki człowiek. Bez jakichś wielkich... Jest wiele osób, które niedawno, wiele osób, które wiedzą o różnych sprawach, takich właśnie zwyczajnych, ludzkich, załatwianych bez żadnego zadęcia. Teraz niedawno, kiedy opowiadałam o tej yy, ciężarnej pielęgniarce, z koleżanką rozmawiałam, która też była w duszpasterstwie. Okazuje się, że ona też miała kontakt z księdzem Jerzym i że, a równocześnie miała kontakt ze środowiskiem, które pomagało, pomagało osobom w takiej trudnej sytuacji i że ksiądz Jerzy po prostu przy, podsyłał jej osoby potrzebujące pomocy. O czym ona wiedziała. Mimo że myśmy były też w sumie zaprzyjaźnione, z pielgrzymki między innymi, to ja nie wiedziałam o tym do tej pory. Ale ta wiedza nie była mi do niczego potrzebna. Po prostu. I myślę, że takich sytuacji było więcej. Gdyby tak pozbierać naprawdę, to by się uzbierało całkiem sporo.